Bonjour, dzień dobry, witajcie w nowym vlogu. Jeśli oglądaliście mój vlog z zeszłego tygodnia, no to pewnie już domyślacie się, co pokażę Wam w dzisiejszym odcinku. W ostatni piątek moje miasto gościło płomień olimpijski, sztafetę olimpijską i udało mi się co nieco zobaczyć. Nagrałam sporo materiału, więc zapraszam Was serdecznie do oglądania.
Emancipate yourself from mental slavery. Not by ourselves can free our mind. Have no fear for atomic energy, 'cause none of them can.
Vous allez bien ? Vous passez un bon moment ? Vous êtes pressés de voir la flamme ? Nous avons depuis ce matin une qui s'appelle Gilles et qui a demandé pour accompagner cette
Profitez bien, mesdames et messieurs, très belle journée à vous tous. Prenez soin de vous.
Tout le monde, tout le monde. C'est le passage de la flamme olympique. Faites du bruit!
Can I kick it? Thank you. Yeah, I'm so damn grateful.
Pour la petite, pour le petit là-bas. C'était pour le bébé, mais c'est pas grave. Dans quelques semaines, les amis. Mais pour l'heure, on profite.
T'as vu?
Także materiału wyszło sporo, wspomnienia mamy z Nadią niesamowite. Płomień miał pojawić się w centrum miasta parę minut po 12, ale my z Nadią wyszłyśmy z domu już około 10, bo w okolicach 11 na placu przed naszą bazyliką zaplanowano pokaz mody sportowej i chciałam go zobaczyć. No i już na samym początku, co rzuciło mi się w oczy, to to, że ulice były puste, ulice w centrum miasta. Przeszłyśmy piechotą praktycznie całą trasę sztafety w ścisłym centrum. No i naprawdę widok pustych ulic za dnia w ścisłym centrum, naprawdę ścisłym, robi wrażenie. Ja tam akurat za wiele nie nagrywałam, bo na każdym skrzyżowaniu, każdym przejściu dla pieszych stali policjanci, żandarmeria, w każdej bocznej uliczce stały policyjne samochody, więc wiecie, no, mimo że nic złego o tutejszych służbach nie mogę powiedzieć, no to wolałam nie zwracać na siebie uwagi, no bo to naprawdę dziwne uczucie, jak się jest praktycznie samemu na ulicy i jest się otoczonym policjantami, którzy wszystko bacznie obserwują. No w każdym razie na bezpieczeństwo tamtego dnia nie można było narzekać. Kiedy dotarłyśmy pod bazylikę, tłumów jeszcze nie było. Przed samym pojawieniem się płomienia pojawiła się dopiero cała masa ludzi. No a niby wszyscy te igrzyska bojkotują. Pokaz mody był całkiem udany, była bardzo fajna atmosfera, śpiewy, tańce. <laughs> Nadia sobie oczywiście potańczyła. Na samym początku miałyśmy całkiem fajną miejscówkę i gdybyśmy zostały tam do końca, to pewnie miałabym dla Was lepsze nagrania, więcej by było na nich widać, ale zrobiło się niesamowicie gorąco. Mieliśmy wtedy bodajże 34 stopnie, jeżeli dobrze pamiętam. No więc ostatecznie trzeba było iść po rozum do głowy i schować się do cienia. No, ale myślę, że ostatecznie <laughs> nie jest najgorzej i coś tam na tych moich nagraniach widać. Dla chętnych zostawię Wam w opisie pod filmem linka do wideo nagranego przez oficjalnych fotografów, kamerzystów z naszego miasta. Tam naprawdę widać tą ilość ludzi, która przyszła, no i ogólnie czuć tą świetną atmosferę, która w piątek tam panowała. Jeszcze powiem Wam tylko, że najlepszy moment był wtedy, kiedy to wszystko już zaczęło tą ulicą jechać.
i biec. I wszyscy zaczęli krzyczeć, dopingować. No i dzwony bazyliki zaczęły bić. No niesamowite to było. W ogóle ja tego nie widziałam na żywo, tylko w jednym z filmów na Facebooku wrzuconym przez jakiegoś tam mieszkańca miasta. Ale słuchajcie, nawet księża z proboszczem na czele wyszli, poszli w ten tłum i zaczęli nagrywać jak gdyby nigdy nic. Ogólnie jeszcze mam takie przemyślenia, że jeszcze kiedyś wszyscy śmiali się z Azjatów, że na każdym wydarzeniu wszyscy naraz wyciągali telefony i nagrywali. No a teraz i tu u nas <laughs> wszyscy robią tak samo. Wracając jeszcze do tematu, później, gdy ten płomień sobie już poszedł, poszłyśmy za tłumem w kierunku naszej strefy kibica. Tam był ostatni przystanek sztafety u nas w mieście. No a ja chciałam skorzystać z okazji, że już byłyśmy w pobliżu i nagrać też, jak ta strefa wygląda jeszcze przed igrzyskami. No i nie udało się. Na miejscu było jeszcze więcej służb. Przed wejściem była ogromna ilość ludzi czekających, by wejść do środka, do parku, więc sobie odpuściłyśmy. No ale mam nadzieję, że jeszcze mi się uda przed igrzyskami Was tam zabrać. No zobaczymy. Minęłyśmy za to dziennikarzy z naszej lokalnej telewizji BFM Paris. No i zresztą z tej samej telewizji dowiedziałam się potem, że w środku, w parku znajdowała się już ogromna ilość ludzi. Nie licząc dorosłych, było tam około 400-500 dzieci ze wszystkich dzielnic miasta. Był tam też oczywiście mer naszego miasta, jakaś oficjalna miejska delegacja. No i ci wszyscy ludzie po prostu przyszli przywitać płomień. To też na tym oficjalnym filmie w opisie wszystko dobrze widać, także jeśli chcecie zobaczyć, to gorąco Was tam zapraszam. No także podsumowując, bardzo się cieszę, że mogłam w takim wydarzeniu wziąć udział. Fajnie, że towarzyszyła mi Nadia. Brawo dla niej, że wytrzymała to oczekiwanie na płomień przez prawie 2 godziny. Chociaż lekko nie było. Ja mam dzisiaj środę, ten materiał prawdopodobnie wyjdzie w piątek, czyli w dniu ceremonii otwarcia igrzysk. Pewnie będzie to jedyna transmisja związana z igrzyskami poza ceremonią zamknięcia, którą obejrzę. Paryż jest już zabarykadowany z każdej strony. Na Instagramie i TikToku pojawiają się różne śmieszne rolki z Paryżanami, zamkniętymi w klatce. Tak to wygląda. W centrum Paryża ogromna część ulic została ogrodzona metalowymi barierkami, które wzbudzają oczywiście wiele kontrowersji, tak jak i zresztą pasy ruchu dedykowane delegacjom olimpijskim, generujące ogromną ilość korków.
większe korki niż zwykle. W każdym razie na tych rolkach widać Paryżan siedzących na tarasach restauracyjnych, odgrodzonych właśnie takimi barierkami. Te barierki rozłożono oczywiście ze względów bezpieczeństwa. One mają zniknąć w większości miejsc już po ceremonii otwarcia, no więc tyle dobrze. No i Paryż się wyludnia, Paryżanie wyjeżdżają, turystów jest podobno o wiele mniej niż zwykle. Z tego, co powiadają w mediach, no to hotele są zapełnione na 50%, czyli niedużo. I pewnie spory wpływ na to ma ogólny wzrost cen. Noclegi są okropnie drogie, bilety do zabytków też są droższe niż zwykle, a klasyczne bilety na komunikację miejską kosztują mniej więcej 4-5 euro zamiast 2 euro 15 centów. Zniechęcają też pewnie wszelkie utrudnienia w poruszaniu się po mieście, no i strategiczne miejsca, które turyści zwykle zwiedzają, typu Esplanada Inwalidów, Concorde, które są niedostępne. No ale zdaniem wielu ludzi wypowiadających się w mediach jest to jak najbardziej normalna sytuacja. Podobno wszędzie tam, gdzie odbywają się igrzyska, bardzo często podaje się igrzyska w Londynie jako przykład. W tym czasie nie ma tam turystów, więc no pozostaje obserwować, jak sytuacja się rozwinie. Wracając do ceremonii otwarcia, przed ceremonią w miejscowości Saint-Denis pod Paryżem odbędzie się koncert Slimana, francuskiego reprezentanta na ostatniej Eurowizji, którego wielu ludzi widziałoby właśnie na ceremonii otwarcia. No niestety się nie udało, ale krążą plotki, że poza Ają Nakamurą, o której Wam wspominałam, wystąpi Céline Dion. Podobno już do Paryża przyjechała. Koncert Slimana jest całkowicie darmowy i będzie transmitowany przez France 2, drugi kanał francuskiej telewizji. Ja na pewno będę oglądać koncert w telewizji. Mówiłam Wam o naszej strefie kibica, ale jeśli już został ten temat wspomniany, to nie wiem, czy wiecie, ale na tegorocznych igrzyskach w Paryżu funkcjonowała też będzie polska strefa kibica, Maison Polonaise, Dom Polski, położona w pięknym domu, w zasadzie pałacu, Pavillon Royal, zaraz przy Lasku Bulońskim, rzut beretem od pól elizejskich i kortów Rolanda Garrosa, gdzie będą miały miejsce niektóre konkurencje. I podobno jest to pierwszy raz w historii, kiedy coś takiego zostało zorganizowane. W polskiej strefie kibica będzie można obejrzeć zawody, spotkać polskich olimpijczyków, Dobrze zjeść po polsku, będą organizowane jakieś animacje, różne wydarzenia kulturalne, spotkania z polskimi artystami, no jak to w strefie kibica bywa, tylko tym razem nie po francusku, a po polsku. Ja akurat się tam nie wybieram, niestety nie jest mi tam po drodze, ale dla chętnych zostawiam Wam namiary w opisie pod filmem. Podobno, by móc wejść na teren Domu Polskiego, trzeba się zarejestrować na ich stronie internetowej i jeżeli kojarzę, to coś tam jednak trzeba zapłacić, bo wstęp na teren Domu Polskiego nie jest darmowy. W dniu ceremonii otwarcia problematyczna też może okazać się pogoda. Jak już mówiłam, ja nagrywam to dla Was w środę i póki co zapowiadają na piątek dosyć sporo deszczu. W zasadzie z godziny na godzinę ta pogoda ma być coraz gorsza, a ceremonia otwarcia odbędzie się na przestrzeni otwartej, na Sekwanie, więc sytuacja robi się dosyć skomplikowana. No szkoda, bo lipiec to raczej w regionie paryskim okres upałów i o deszczu można tylko pomarzyć. No a w tym roku to lato jest jakieś dziwne. Trzymamy kciuki, żeby wszystko się udało, żeby wszystko wyszło tak, jak władze i organizatorzy sobie wymarzyli.
Tak właśnie wygląda nasza strefa kibica. W końcu udało nam się tam dostać i co nieco zobaczyć. Mieści się ona w tym samym parku, w którym byliśmy na imprezie w maju w temacie impresjonistów. Nie było jeszcze postawionych telebimów, ale do piątku mają się one już pojawić. Mają też dołożyć trochę leżaków, żeby miło się różne zawody oglądało. Można tam zjeść, panowie śpiewali, grali. No i w miejscu karuzeli na ostatniej imprezie postawiono różne, nazwijmy to stacje, gdzie można sobie pograć w różne sporty typu łucznictwo, boks. Było coś związanego z rowerami, był futbol i wiele, wiele innych. Była też trampolina dla dzieci. Te atrakcje one są przeznaczone głównie dla dzieciaków i póki co zauważyłam, że na tą strefę przychodzą sami swoi, po prostu mieszkańcy miasta z dzieciakami, żeby się trochę pobawiły, no albo też ludzie, którzy mają w zwyczaju tam przychodzić i robić sobie pikniki. My tam byliśmy na otwarciu o godzinie 15, więc jeszcze zbyt wielu ludzi nie było. No i te stoiska też się rozkręcały. Wieczorem podejrzewam, że jest tam masa ludzi, no i się dzieje, bo wiem, że mają być jakieś organizacje, stowarzyszenia sportowe namawiające do uprawiania sportu, jakieś animacje kulturalne, historyczne. Wydaje mi się, że jeszcze się tam wybierzemy, być może już we trójkę, bo naprawdę fajna sprawa. Myślę, że warto też zaznaczyć, że to wszystko poza jedzeniem jest w 100% darmowe, więc naprawdę fajna sprawa dla tych dzieciaków, które nie mogły w tym roku wyjechać na wakacje i których nie stać, żeby zafundować sobie jakieś fajne wakacje na miejscu. No i jeszcze myślę, że warto wspomnieć w kontekście bezpieczeństwa, żeby na tą strefę kibica wejść, to oczywiście trzeba się podać kontroli bezpieczeństwa, sprawdzane są torby, plecaki i tak dalej. Osoby mieszkające tutaj w regionie paryskim już są do tego przyzwyczajone, bo przeważnie w tych takich większych skupiskach ludzi, żeby gdziekolwiek wejść, to takie kontrole są przeprowadzane. Póki co wydaje mi się, że jeszcze nie ma takiej potrzeby sprawdzania tego wszystkiego, bo no, są sami swoi, ale wydaje mi się, że jak już te igrzyska w piątek się rozpoczną, to być może zaobserwujemy jakiś napływ ludzi, no i te zwiększone bezpieczeństwo będzie naprawdę potrzebne.
No i też po samym parku my z Nadią byłyśmy o 15, czy jak to wszystko się rozkręcało, mimo iż jeszcze nie było za wielu ludzi, to kręcili się strażnicy, kręciła się policja, także myślę, że ta strefa kibica jest naprawdę dobrze zaopiekowana, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo. No dobrze, w tym odcinku to by było już na tyle. Jeśli Wam się on podobał, to już tradycyjnie proszę Was o lajki i o subskrybowanie kanału. Jeśli jeszcze tego nie robicie, będę Wam za to bardzo wdzięczna. Dajcie koniecznie znać, jeżeli jesteście fanami igrzysk i jeśli na przykład do Paryża się wybieracie. No a jeśli się do Paryża nie wybieracie, to dajcie znać, czy będziecie oglądać igrzyska w telewizji, a może planujecie zrobić tak jak ja, czyli obejrzeć tylko tą część oficjalną. Także kończymy, a ja mówię Wam do zobaczenia w kolejnym odcinku z Paryża. A bientôt!